Dzień dobry. Ja się nazywam Fox Palmer. To jest śledztwo filmowe z archiwum F. Zapraszam.
Jest nas 21. Nie pamiętam, ile sióstr, a ilu braci. Ja mam najlepszy kontakt z pierwszą siódemką. Tak to bywa w rodzeństwie. Lepiej dogadujesz się z równolatkami. Te dalsze to tylko kiedy musisz się nimi zająć, a później już nie. Szczególnie jak jest się starszym.
A co byś powiedział o sobie?
Niewiele mogę powiedzieć o sobie. Boli mnie już głowa od tych pytań, czy ja rzeczywiście zapomniałem to wszystko. Czuję, jakby ktoś próbował mnie do czegoś wykorzystać i czuję się mocno zużyty. Choć gdzieś tak na powierzchni wiem, że jest we mnie jakiś śmiech. Towarzyszą mi pewne śmieszne wspomnienia. Teraz pamiętam ten śmiech widzów i raczej jestem pogodny, choć czuję ten ciężar, jakby jakieś ciężarówki jeździły w mojej głowie. Nie chcę tych wspomnień, budzą we mnie i innych jakiś strach.
Tak. W swojej ostatniej podróży natknąłem się na miejsce, gdzie znalazłem coś niezwykle zagadkowego. Ktoś wcześniej zadzwonił do mnie z informacją, że w pewnym domu starców niedaleko Warszawy znajduje się grupa filmów zapomnianych, które nie znają swojego tytułu. Na miejscu okazało się, że jest ich tu 7. Jednak po krótkiej rozmowie, w sumie licząc tylko rodzeństwo, ta grupa jest większa, bo to 21 osób. Tak naprawdę to tylko jeden z nich chciał coś więcej powiedzieć, ale mimo jego szczerych chęci trudno było z tego, co mówił, wyciągnąć jakieś czytelne wiadomości. Wszystko to, co mówił, było nieprecyzyjne. Dlatego też kierujemy kolejny apel do Państwa zainteresowanych następnym śledztwem. Zapraszam do udziału w nim. Zapraszam do kolejnej podróży w czasie. Zacznijmy więc od pierwszego etapu śledztwa. Etap pierwszy. Pochodzenie. To, że jest ich 21, też jest dziwnym przypadkiem. Nie mieliśmy takiego. Na pewno możemy określić pochodzenie, jednak to też nie jest do końca pewne. Film nasz mówi po polsku, więc prawdopodobnie jest polski, ale może się też zdarzyć, że ojcowie i matki dogadali się w jakiś sposób i stworzyli coś na kształt intercyzy przedmałżeńskiej. Jakiejś takiej umowy, w której określiliby swój wkład w dziecko, a na dalszym etapie to, jak dzieliliby się z niego zyskami. Bo muszę Państwa uprzedzić, choć o tym pewnie wszyscy wiedzą, w większości przypadków filmy są produktami, których jednym z głównych celów jest zarabianie na siebie. Kiedy taki malec powstanie, to od razu, już po tym, jak jego rodzina go zobaczy, wiadomo, wszystkie ciotki i wujkowie, jest wystawiony na odbiór innych. Oczekiwania są takie w głowach pewnych osób, aby zyski z jego pokazywania rosły i może to dobrze. Najważniejsze są pierwsze miesiące. Osoby, które najbardziej mają to na względzie, to producenci filmu, którzy niejako pozyskują budżety, operując nimi. Są odpowiedzialni za to, aby to dzieło powstało. To z pewnością najważniejsze osoby tej całej piramidy filmowej, z którą mamy do czynienia w tworzeniu ruchomych obrazów zwanych filmami.
Wracając do głównej myśli, film niby polski, bo słyszymy polski język, którym mówi nasz zagubiony, ale jednym z ojców, matek może być ktoś nie z Polski, możemy mieć jakiegoś koproducenta. Tutaj nie wiem, czy tak jest, ale trzeba mieć to na uwadze. Reżyser i scenarzysta, a także inni najbliżsi twórcy filmu są nieznani. Jeśli chodzi o okres narodzin, można po brzmieniu głosu wyczytać, że jest to starszy film. Pamiętajmy, że często niektóre filmowe dzieła rodzą się i mówią bardzo dojrzale, a ich głosy brzmią, przepraszam za wyrażenie, nie chciałbym, żeby to dziwnie zabrzmiało, ale często możemy mieć do czynienia z nowymi filmami, których głos wydaje się bardzo stary. Przejdźmy do kolejnego etapu. Etap drugi. Rys psychologiczny. W rysie psychologicznym poprzez analizę transakcyjną, którą wykorzystywaliśmy w poprzednim odcinku, a także kolejny raz pomocną hipnozę, możemy stwierdzić, że film nasz posiada cztery główne postaci, które przewijają się jako główni bohaterowie, bohaterki w obrazie. W tej grupie wiedzie prym jedna postać. Mężczyzny, prawdopodobnie dorosłego, którego jednym z głównych celów jest znalezienie ojca. Aktor, który gra ową postać, wydaje się mieć niesamowite pokłady talentu i samodyscypliny. Niepozorna rola, którą dźwiga ktoś takiego kalibru. Pierwiastek damski obecny w filmie wydaje się być w pewnym sensie ozdobą, w szerszym kontekście jednak dość charakterystycznym dla tego tematu, tak się wydaje. Niemniej grające kobiety to piękne postaci o wielkim talencie i charyzmie. Przy tym nagromadzeniu tak wielu charakterów pojawia się jeden dość specyficzny, jest to zwierzę, którego opis trudno było nam uzupełnić. Musieliśmy zastosować pewną technikę, której używamy w specjalnych przypadkach, a jest to sporządzenie tak zwanego rysopisu podejrzanego, w którym zależało nam na tym, by dowiedzieć się, o jakie zwierzę chodzi. Nasi specjaliści po sporządzeniu portretu pamięciowego określili, że mamy tu do czynienia z kangurem. Przejdźmy do kolejnego etapu. Etap trzeci. Dźwięki, obraz, historia.
Na tym etapie też niewiele udało się ustalić. Nie wiadomo, kto jest autorem zdjęć, nie wykryto tu żadnego tropu. Historia jest mocno ukryta. Pozostaje nam pomoc w postaci emitera Komety. Jeszcze zanim przejdziemy do pokoju, gdzie znajduje się emiter, mam dla Państwa dobrą wiadomość, gdyż nasi naukowcy wprowadzili ostatnio pewną modyfikację emitera i możemy już oficjalnie powiedzieć, że po ostatnich pracach naukowych został on wzbogacony o bardziej złożone polifoniczne brzmienie. Słychać w nim dodatkowe instrumenty, które mogą pomóc w odbiorze. I żeby nie zwalniać tempa, przejdę od razu do pokoju, w którym znajduje się nasz emiter Kometa 2.0. Znajdujemy się w środku emitera. Nie będę się wielce rozwodził. Wiedzą Państwo już coś na temat jego działania z poprzedniego odcinka, a więc włączam. Słyszymy dźwięk C. Dziwne przebiegi pojawiły się na monitorach. Pewnego rodzaju anomalia. Trudno tu zinterpretować to jakoś logicznie. Wydaje się, że utwór ten nie pochodzi z tego filmu, a także nie został skomponowany przez autora muzyki naszego poszukiwanego. Jest to piosenka w jakiś sposób powiązana z naszym filmem, ale jak? Tego nie mogę niestety Państwu powiedzieć. Jednak spróbujmy. Nie czuję melodii. Zacznę więc może od melorecytacji. Prawdopodobnie później na jakimś etapie melodia się pojawi. Ze świata czterech stron, z jarzębinowych dróg, gdzie las spalony, wiatr zmęczony, noc i front, gdzie niezebrany plon, gdzie poczerniały głóg, wstaje dzień.
Słońce przytuli nas do swych rąk i spójrz, ziemia ciężka od krwi. Znowu urodzi nam zboża łan złoty kurz. Przyjmą kobiety nas pod swój dach i spójrz, będą śmiać się przez łzy. Znowu do tańca ktoś zagra nam może już. Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś. Za noc, za dzień, doczekasz się, wstanie świt. A my na tej wojnie ładnych parę. Etap czwarty. Wspomnienie. Wspomnienie. Tutaj też to wszystko, co pamięta film, jest bardzo wątłe. Jeśli chodzi o wspomnienie i sytuację, scenę, o której film chciałby nam opowiedzieć, to taki lekki zarys, czyli sekwencja, gdzie mamy głównego bohatera, który po jakimś sukcesie, który odniósł właśnie przed chwilą, stoi w towarzystwie swoich kolegów i opowiada o tym, co się przed tą chwilą stało. Dodatkowo wspomina swojego znajomego, kolegę, który możliwe, że jest tu gdzieś z nimi. Jeden z nich po usłyszeniu nazwiska tego znajomego wyraźnie smutnieje. Po krótkim pytaniu głównego bohatera, gdzie jest wspomniany kolega, o którym przed chwilą napomknął, osoba, której wyraźnie trudno na to odpowiedzieć, milknie.
ale zachowuje się znacząco. Nasz główny bohater postanawia sprawdzić na własną rękę, co się stało, gdyż wie, gdzie ten znajomy teraz może się znajdować. Tu mamy do czynienia z dłuższą sceną, gdzie widzimy idącego mężczyznę od frontu, w jakimś kierunku. Kamera znajduje się przed nim, lekko obrócona pod kątem i wygląda to tak, jakby on szedł za tą kamerą, która jest trochę z boku i się cofa. Bohater nerwowo idzie, no i po pewnym czasie dociera do miejsca, gdzie prawdopodobnie przebywa dyskutowany znajomy. W kontrze widzimy ubranie, którym pokryty jest ktoś i nie widzimy konkretnie jego twarzy. Bohater postanawia zdjąć ten zasłaniający płaszcz, którym jest przykryty, i sprawdzić, kto jest za nim. Odkrywa ciało nieżyjącego kolegi. Nasz główny bohater cofa się, sytuacja jest dla niego dramatyczna. Widzimy płacz, szloch i smutek. Tutaj obraz naszego filmu i jego pamięć się urywają. Jeśli wiedzą Państwo, o jaki film chodzi, prosimy wypisać, prosimy o kontakt. Z dala od telewizorów, z dala od ekranów, z dala od wszelkiego rodzaju nadajników, w miejscu, gdzie żadne elektromagnetyczne rozpraszacze nie będą mnie niepokoić, postanowiłem oddać się w ręce Matki Natury, która niekiedy potrafi w takich trudnych momentach naszego życia udzielić nam jasnych i niebagatelnych wskazówek dotyczących nas i skierowanych ku nam na każdym kroku zagadkowych pytań. Postanowiłem przeprowadzić w ciszy selekcję wszystkich potrzebnych i niepotrzebnych zagadnień, śledztwa i wyłapać to, co istotne w powietrzu. To wiatr i spokój jest często nośnikiem niezwykłych doznań, które niosą ze sobą pewne wskazówki i odpowiedzi. Stan ten niektórzy nazywają medytacją, ja nazywam stanem świadomości. W takich warunkach, okolicznościach postanowiłem wyciszyć się i spróbować odnaleźć odpowiedzi w miejscu, gdzie często ich szukam, czyli w lesie. Bo tu te monstrualne obiekty zwane przez nas drzewami potrafią co nieco z tych nieregularnych prądów naszego wschodnio-centralnoeuropejskiego niżu wyczytać.
Obecność drzew jest dla mnie zbawienna i wybaczcie mi moją może zbytnią refleksję, ale tu mogę obcować z czymś, co wyjątkowe, pierwotne i w pełni naturalne. Odpowiedzi pojawiają się same, a pytania znikają. Szczególnie gdy słuchasz tego razem ze mną, patrząc na swoje buty, które miarowo wznoszą się, to opadają. Kiedy widzisz te wszystkie twarze, które mijają ciebie, niektóre obojętne, a inne zaangażowane. Kiedy przeglądasz te wszystkie obrazy, które pojawiają się w twojej głowie, to całe przedsięwzięcie nie przeszkadza ci w odbiorze. Dziękuję ci. Zapraszam do pisania na adres z archiwum f@gmail.com, a także na mój profil na Instagramie. Szczegóły w opisie filmu. Nie wiem, czy to ważne, ale chciałbym się z Tobą podzielić pewną myślą, bo znajduje się nieopodal Biedruska, w województwie wielkopolskim, w lasach niedaleko jeziora Łyse i stąd właśnie żegnam się z Tobą w dzisiejszym odcinku. Ja nazywam się Fox Palmer, to było śledztwo filmowe z archiwum F. Życzę dobrej drogi do celu.